Historia zaginionej dziewczynki. Pewnej niedzieli w sierpniu 1897 roku sześcioletnia Lilian Carney wraz z rodzicami udali się na piknik. Było to na terenie Masardis, 24 km od kanadyjskiej granicy. Teren ten był pełen lasów i podmokłych terenów. Niestety, tego pięknego dnia miało dojść do tragedii. Rodzice zajęci zbieraniem jagód spuścili dziewczynkę z oczu. I nagle okazało się, że dziecko zniknęło. Dziewczynka była bardzo mała, to też błyskawicznie udało się zorganizować zastępy poszukiwaczy. Każdemu leżał na sercu los dziecka. Zrozpaczona rodzina i znajomi dwie noce spędzili w lesie. Do poszukujących zgłaszali się ciągle nowi ochotnicy. We wtorek dołączyło kolejnych 300 osób. Minęło 46 godzin od zaginięcia i w końcu się udało. Dziecko zostało odnalezione, całe i zdrowe. Była mniej więcej 10 rano, kiedy niejaki Bart Pollard znalazł Lilian 4 kilometry od miejsca, w którym zaginęła. Wydawała się być całkiem spokojna i opanowana. Pytała tylko o matkę. Miała w ręku trochę dzikich jagód, ale powiedziała, że nie chciała ich zjeść z obawy, że jej zaszkodzą. Wystrzelono z pistoletów na sygnał, że dziewczynka się odnalazła, a w Simpson Mill zabrzmiał dźwięk parowego gwizdu, aby zawiadomić wszystkich o radosnej wiadomości. Ludzie odetchnęli z ulgą. Wszyscy byli wzruszeni takim rozwojem wydarzeń. To jednak nie koniec tej opowieści. Dziewczynka bowiem po powrocie z lasu miała wiele do powiedzenia. Poszukiwaczom dziecka wydawało się też dziwne, że kiedy na nią trafili, nie była ani wystraszona, ani zmarznięta, a przecież spędziła sama w lesie 2 doby. Była sześcioletnim dzieckiem, które do tej pory nie rozstawało się z mamą. Zapytana, co robiła i widziała podczas zaginięcia, powiedziała, że w lesie cały czas świeciło słońce. Wielu ludziom wydawało się to niezwykle dziwne. Okoliczna gazeta próbowała wyjaśnić owo zjawisko. Napisano, że to zapewne księżyc świecił jasno przez cały czas, kiedy zapadła noc. I dziewczynka nie odróżniła jego światła od światła słonecznego. W końcu miała dopiero 6 lat. Jednak taka teoria nie przemawiała do wielu okolicznych mieszkańców, którzy wiedzieli, że akurat w tym czasie niebo było zachmurzone.
Kiedy próbowano przepytać dziewczynkę, co robiła w lesie, stwierdziła, że w dzień po swoim zaginięciu słyszała wezwania ludzi. Zapewne była to grupa poszukiwawcza. Ale chowała się i nie ruszała z obawy, że mogli to być włóczędzy, przed którymi zawsze przestrzegano dzieci. Twierdziła również, że widziała małe istoty, mniej więcej wielkości jej kota, ale klaskała w dłonie, aby je odstraszyć. Dziennikarze twierdzili, że mogły to być króliki. Dziewczynka jednak uważała, że istoty te wyglądały jak małe cienie. Do tego jej twierdzenie, że światło świeciło cały czas, nadal interesowało wielu ludzi. Być może dziewczynka usnęła i nie zauważyła, że zrobiło się ciemno. A może to las i żyjące tam stworzenia zaopiekowały się dzieckiem. Niektórzy twierdzili, że to wróżki i elfy zaprosiły dziewczynkę do swojego jasnego świata. Inni wiele lat później dopatrywali się przybyszów z kosmosu, którzy oświecali jej drogę. Prawdy zapewne nie poznamy, ale czy nie mamy wielu baśni i legend o zagubionych dzieciach, którymi opiekują się aniołowie lub elfy? W każdej legendzie jest zawarta jakaś prawda. Inspiracją baśni są zasłyszane gdzieś historie. Któż nie miał w swoim domu obrazka z jasnym aniołem prowadzącym dzieci po dziurawym moście i ogarniającym je skrzydłami, by nie spadły w przepaść? A wokół gęsty las, rwisty potok, ciemność, skały i węże. Las potrafi być wrogim miejscem, ale potrafi również chronić. Jest jeszcze wiele innych opowieści, w których las odgrywa rolę opiekuna, ale o tym następnym razem. Tymczasem dobranoc w świecie szumiących łąk i cienistych lasów.